Siema, siema, tutaj Torii. Dzisiaj krótki, ale mega ważny odcineczek. Dotyczy on właśnie nowej aktualizacji w Brawl Stars, która będzie już naprawdę za niedługo, więc zaraz wszystko wam powiem. Zróbmy tak, macie 5 sekund na to, żeby zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem. Komu się uda, to dołącza on do naszej ananasowej armii najlepszych ziomków. Uwaga, przygotuj się. 5, 4, 3, 2, 1. Dzięki wielkie każdemu, kto zostawił. Ale jeszcze przed startem tego filmu posłuchajcie, mam dla was mega kozacką informację. Wiem, że większość moich widzów uwielbia grać w gry, z tym, że zazwyczaj niektóre gierki sporo kosztują, a chcielibyście zdobyć je trochę taniej. Dlatego mam dla was idealną okazję. Nawiązałem współpracę z firmą Instant Gaming. Jest to stronka, na której możecie kupować praktycznie wszystkie gry i są tam one w naprawdę niskich cenach w porównaniu do innych stronek. Mam do was prośbę, chociaż wejdźcie na nią i sobie obczajcie, jakie tam są gierki, link macie w opisie, nic nie stracicie, jak będziecie oglądać, a może znajdziecie coś, w co chcielibyście popykać w dobrej cenie. Przykładowo ostatnio wyszła FIFA 22, sam w nią gram i na tej stronce możecie sobie ją ogarnąć. Jak coś, stronka jest w 100% sprawdzona, nie musicie się bać, że nie otrzymacie gierki czy coś. Ja za niedługo ogarnę dla was też jakiś konkurs na darmową grę, jaką sobie wybierzecie z tej strony, więc tym bardziej wbijajcie i obczajcie. Możecie też założyć na niej już konto, link jak coś podaję wam w pierwszej linijce opisu. No więc my już sobie lecimy z odcineczkiem, napiszcie w komentarzu, kiedy waszym zdaniem będzie update, to przypnę wam serducho, a ja właśnie od tego zacznę. Posłuchajcie, mordeczki. Jedno jest pewne, w październiku będziemy mieli już Brawl Talka, a chyba nawet i aktualizację. Co więcej, będzie to już na dniach, bo bodajże jak to oglądacie, to mamy 15 październik, a twórcy wrzucają na swoje social media posty, które ewidentnie wskazują na to, że update będzie już, myślę, że nawet i do tygodnia. Między innymi przypomnieli nam o wyrzucaniu osób z klanu. Ja już to zrobiłem i to świadczy o tym, że tego czasu do Brawl Talka zostało naprawdę mało. Wydaje mi się, że będzie on już gdzieś w przyszłym tygodniu. Dzisiaj mamy piątek, a ja myślę, że Brawl Talk może wlecieć gdzieś pomiędzy 22 a 24 października. Czyli piątek, sobota, niedziela, któryś z tych dni. Dlatego gdyż zazwyczaj właśnie twórcy dodają Brawl Talki w weekendy. A wydaje mi się, że w tym, co jest teraz, czyli 16-17 październik, no to jeszcze nie, za wcześnie by to było. Więc wchodzi w grę tylko w sumie kolejny tydzień. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Wydaje mi się, że są na to duże szanse i pamiętajcie, że już zazwyczaj dzień wcześniej przed Brawl Talkiem twórcy ustawiają jego premierę, więc to naprawdę leci. <laughs> My zaraz będziemy mieli kolejny update. Mega nie mogę się doczekać i <laughs> mega mam nadzieję, że będzie to upiorna halloweenowa aktualizacja. Tego dowiemy się już za niedługo, czy tak będzie, lecz naprawdę chodzą pogłoski, że będzie to spory update. Powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że będzie taki Brawl Talk, w którym twórcy zapowiedzą od razu 2 miesiące, czyli kolejny Brawl Talk byłby dopiero w okolicach grudnia.
I będzie to tak jakby dwumiesięczna aktualizacja. Dlatego myślę, że może być wielka. Pewnie jak tak będzie, to poznamy od razu dwóch nowych zadymiarzy. Jeden wejdzie szybciej, drugi dopiero gdzieś za miesiąc. Będzie no też dużo innych rzeczy, ale o tym może powiem wam w innym odcinku. Po prostu no wydaje mi się, że będzie to na pewno halloweenowa aktualizacja, bo twórcy co roku robią w Brawlu w tym okresie Brawloween. No, czyli po prostu połączenie Halloween z Brawl Stars, więc trochę dziwne by było, gdyby akurat teraz takiego czegoś nie zrobili. No tak mi się przynajmniej wydaje, że zawsze po prostu starają się dbać, żeby ten event w Brawlu był, no i też gracze mega go lubią, no nie oszukujmy się, jak patrzymy na przykład na wyświetlenia Brawl Talków czy animacji halloweenowych, to są one większe niż tych zwykłych. Dlatego to też się twórcom tutaj bardzo opłaci. Ja, mordeczki, chciałem was jeszcze bardzo serdecznie zaprosić na mojego Discorda, Ananasy Toriego, link macie podany w opisie. Założyłem go parę dni temu, więc jest to Discord dla moich wszystkich widzów, wpadajcie tam koniecznie, możecie tam czasem mnie spotkać, pogadać ze mną, znaleźć fajnych ziomków do grania w Brawl Stars i w inne gierki, znaleźć w ogóle fajnych znajomych. Macie tam też przypominanie o wszystkich moich odcinkach, więc nic nie przegapicie, dużo fajnych innych rzeczy, specjalne rangi VIP i kilka innych. Wbijcie sobie na serwer, poczytajcie, tam wszystko macie opisane, na pewno fajnie spędzicie czas, polecam. No a ja się będę z wami żegnał, tak jak mówiłem, krótszy odcineczek, ale mam nadzieję, że spoko się oglądało. Jutro widzimy się o 15:02 na moim drugim kanale, więc wpadajcie koniecznie, a się będę żegnał, siemaneczko wszystkim, do zobaczonka, hejo! A, jeszcze wbijajcie na mojego Instagrama, to nie ty, każdy, kto mnie zaobserwuje, polajkuje wam foteczkę, więc co, siemaneczko wszystkim.